Dzień dobry w 52. odcinku serii Dwa równe skoki. Dziś zgodnie z obietnicą o monitorowaniu oraz o mierzalności. Drodzy Państwo, pamiętajcie o tym, że standard ISO 9001, jak również inne normy podpowiadają nam, iż monitorowanie i mierzalność stanowią wsparcie zarówno dla realizacji celów, które sobie stawiamy, jak również dla oceny efektów działania, w tym dla oceny efektów działań korygujących. Pamiętajcie o tym, że jest bardzo wiele rzeczy, zdarzeń, czynności, przymiotów, które jesteśmy w stanie zmierzyć. Ale nawet kiedy nie jesteśmy w stanie zmierzyć, to nadal jesteśmy w stanie zarządzać, wbrew temu, co mówi obiegowe powiedzenie, ponieważ jesteśmy zdolni do monitorowania. O tym mówią m.in. punkt 7151 i 7152 standardu ISO 9001, zwracając uwagę na subtelną różnicę między zasobami do monitorowania i pomiarów, a przyrządami kontrolno-pomiarowymi i spójnością pomiarową. Zatem pamiętajmy o tym i korzystajmy z tego dobrodziejstwa, że nawet kiedy zwiniemy miarę, to nie zwijamy naszej zdolności do monitorowania sytuacji. Dlatego już w najbliższym naszym spotkaniu wrócimy do sedna cyklu PDCA, a dziś, żegnając się z Państwem i zapraszając za tydzień, przypominam, że nadal czekam na Wasze opinie, na Wasze sugestie na temat kierunków i potrzeb rozwoju każdej i każdego z Was. Dużo dobra. Michał Gluska.